No dobra, my jesteśmy tutaj. I najbliżej nas najdłużej jest otwarte.
Tianwen here. Listen up. This your frequency raider?
Nie wiem, do podstacji albo, albo tam o gdzieś.
Hope you brought that sparrow I gave you.
Można się cofnąć.
Heavy ammo punches through ARC plating better
No.
Radzę ci na początku, żeby szybciej biegać, to kliknąć H, żeby schować broń, nie?
than most.
Na razie zbieram cokolwiek.
Ja. Nawet nie patrzę co to. Później się będę zastanawiał.
No.
Czy to mi się przyda, czy nie.
O, już jakiś gracz zginął. Ta czerwona flara tam leci. Dobra, ja lecę tutaj, gdzie zaznaczyłem mniej więcej. Dlatego mi się nie chce przeszukiwać.
O, ale bomba.
O.
Jak to sforsuję.
To nawalaj.
A to jakaś, jakaś bomba. Jeb. Ale zobaczysz grzyb atomowy.
A, tutaj jest ucieczka przed nami.
Fiu, fiu, fiu.
W sumie tutaj też można przeszukać. W ogóle tak biegnę, to ale tutaj też.
Wyciągnął wszelkie wary broń.
Ogólnie tutaj nawet jak ja coś przeszukuję, albo ty, to po mnie też przeszukuj, bo ci leci exp za szabrowanie.
A, widzisz.
No i X-em też zmieniasz stronę, nie?
No, ja sobie zmieniam na kciuki.
Okej.
A ustawienia sterowania to już to zawsze zmieniam.
Mhm.
Przed rozpoczęciem gry w ogóle.
Dobra, ja sobie zobaczę w ogóle, jakie mam chwilę. Się patrzy. Rejestr czy... Aha, na mapie. Ja muszę jeszcze skaner kapusia znaleźć. I sterowniki osy. Okej. Okay. Gracz!
Gdzie?
Tam. W składzie polowym.
Tego po prawej.
Przeładowuję.
No ja też.
On ma ferro.
Zabiłem gościa.
Uważaj.
Nie wiem, co to jest.
To jest ta taka jakby snajperka jednostrzałowa, co mocno nawala. Biegnę do ciebie. Widzę tego, co tutaj się czołga, ale drugiego nie widzę.
Czekaj, nie wychodź tam. Rzucę mu granat.
Ale gdzie ten drugi?
Nie wiem.
Leży.
Dobra, do, dobity.
Drugiego trzeba szukać.
A nie, to jest... Patrz. Ty rzucił mi granata.
No ale nie wiem skąd, nie widzę go.
Te, też nie.
Na górze gdzieś? A, widzę go. Tam.
Daleko.
Nie trafił we mnie. Podbiegam. Tu na blisko jest.
Idę od góry.
Mam go. O, nie nabiję. Nie, nie, nie. Szkoda amunicji. To wystarczy, wiesz, rypnąć go raz a porządny, hej.
Teraz mam dużo. Ale dobra. A tamtego przeszukałeś? Nie.
Nie, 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 nie.
Całkiem nieźle nam poszło.
O. W sumie ten ma na lekką.
Wziąłem ferro. Jakiś ulepszony grzechotnik. Nie, taki sam.
Ja już mam przeciążenie. <laughs>
Warto zbierać, a czego nie. Chyba niebieskie są lepsze niż zielone.
No zależy, czy szukasz do czegoś, czy na sprzedaż.
Bandaż ziołowy, ja cię walę.
Hmm.
Lekka amunicja.
Kurde, nic ciekawego.
Zabrałem fero po nim. Dobrze.
Mały granat dymny. Gazowy to chyba wolę dymne. No i tyle. Idę go jeszcze przeszukać, bo też jakiś eks wpadnie mi za niego. A ten grzechotnik trzyma, widzę.
Mhm.
A tutaj nic nie muszę brać. Dobra. Ja zaznaczę ucieczkę w razie W. Dobra, ja bym chciał ubić osę. To było chyba albo szerszeń, albo dwie osy, albo kapuś. Kurde, żadnego nie widać.
Tamtego przeszukam w sumie nie patrzyłem.
Dobra.
Od expa.
Jak nie wiesz, jaki dron leci, to najlepiej kliknąć na niego, wiesz, żeby zaznaczyć i ci od razu pokazuje nazwę, nie?
Okej.
Coś jak tam lecą, o widzisz, osa. I muszę te dwa ubić. Także sobie stanę gdzieś tu. One są daleko. Nie, za daleko. A nie, czekaj, tu lecą, kurde, o. Trafiłem. Cofaj się tak, żebyś mógł się za kamieniami chować. Dobra, wybuchnie. Dobra.
Raz.
Też długo czekałem, w końcu, a nie chce mi się czekać. Dobra, ja muszę przeszukać. Ej, kurde, gdzie one są? Tutaj.
O właśnie, to. Dobra, to jest jeden sterownik, a gdzie jest drugi? A tu na dole, dobra.
Weź sobie bandaż. Ten koleś miał... Znaczy ten złomek miał pięć. Cała osa.
Znaczy ja wziąłem jakiś tam bandaż.
No to wiesz, no bo masz niepełne życie. Zawsze możesz się doleczyć i zostawić resztę.
A, w sumie racja, nie spojrzałem, że mam tyle życia. Ciekawe, czy mogę wziąć... Aha, i powinno być, że użyj, a nie ma czegoś takiego. Bzdura.
Trochę szkoda, no.
O. Dobra, zaczekam, użyję jeszcze raz i zamienię. Dobra, patrzę. No właśnie, sterowniki osy mam. Teraz kapuś by się przydał, ale tutaj nigdzie nie widziałem kapusia. Kapuś to takie małe cholerstwo, co sobie tylko lata i skanuje.
Mhm.
Dobra, czekaj, co tam jeszcze było? A, i wieżyczka, ale wieżyczka to nie tutaj. No dobra, ja w sumie właściwie już mogę uciekać, bo jestem i tak full.
Ja też. A jestem pełny, na szczęście mogę biegać szybko, mam lekkie rzeczy i mam zadanie zrobione.
Dobra. No to trzeba uważać i słuchać już, nie? Słyszysz ten dźwięk, to znaczy, że ktoś tam jest.
Słyszę, no.
W sensie chce otworzyć, nie? Pytanie, czy będą y, nastawieni właśnie agresywnie, czy nie.
Możemy zawsze zapytać. Albo powiedzieć, że jesteś friendly. Ktoś tu strzela z prawej.
No, pod G, przytrzymujesz G i masz info. A, strzelają się, dobra, to biegam na szybko. Dobra, dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Ktoś tam biegnie.
Biegaj, biegaj. A, jeszcze tam jeden był. Ale atakował. No i się udało. Kurczę, ja mówię, kto tam atakuje, nie? <laughs> No i spoko. Teraz najlepsze, wypakuj plecak, ale i tak już totalnie nie mam y, miejsca w schowku.